Siemaneczko widzowie, witam w nowym odcinku. Dziś odcinek z Candy Magnet Simulator. No i w tym odcinku pokażę wam po prostu nową aktualizację, która została dzisiaj dodana. No i ogólnie, widzowie, na wstępie możecie zostawić subika, lajka i też zakupić sobie taką koszuleczkę na grupie. No i my lecimy z update logiem, który jest tutaj. Halloween Party 1, Halloween World, 3 nowe jajka, 13 nowych petów, dwie nowe experience, Halloween Shop, jeden nowy kod, jeden nowy Rebirth Button, Halloween Pass, Quest, Bug Fixes i więcej. Więc zacznijmy sobie od obczajenia świata. Tutaj mydlak jest, cześć mydlak. Dobra. No i tak, tutaj mamy questy. I sobie zaraz oczywiście zrobimy. No i tutaj mamy no cukierki, może na razie nie będziemy zbierać, ale pokażę wam wszystkie miejscówki. Więc pierwszą miejscówką dokładnie jest tutaj było, tylko ja już zebrałem i znikło, więc tutaj pod drzewem. I drugą miejscówką jest ten domek, tutaj gdzie jest cel i tutaj na dachu, więc sobie zbierzcie i macie tutaj. Teraz lecimy sobie na Atlantis i pójdziemy sobie poszukać na Atlantisie. Oczywiście jak to długo potrwa, to przyspieszę, wiadomo. O, a jednak nie trzeba, bo tutaj już mamy. I teraz lecimy na desert. Uwaga, uwaga, uwaga. Tutaj nie ma niestety, chociaż bo ja czasem mogę być ślepy, widzowie. O, ale chyba nie, widzowie, chyba nie tym razem. Gdzie to może być, drodzy widzowie? Po prostu jak znajdę, to wam po prostu to pokażę. Dobra, widzowie, jednak na desercie nie ma. I no. I teraz sobie szukamy na Winterze. Na Winterze już raczej będzie. Tutaj oczywiście. No widzowie, czekajcie, zaraz wam pokażę, jak znajdę. Ej, co tu się stało? No i widzowie, na Moon jest tutaj. Więc już tutaj mamy. I lecimy sobie teraz na Toy. Uwaga, na Toy powinno być raczej. Więc no zaraz zobaczcie. Dobra, widzę, dostałem jednak info, że na tej krainie, gdzie teraz jesteśmy, są aż, uwaga, 3 oka, więc sobie szukamy i tutaj coś jest, może tu coś będzie. O, jest, widzowie, popatrzcie. Tutaj mamy jeszcze jedno oko, nam brakuje, ale oczywiście sobie zaraz znajdziemy. Tutaj nie.
Gdzie ono może być, widzowie? Ja podejrzewam, że ja 15 razy minąłem, ale no tak, chyba jestem ślepy, widzowie. A tu jest, nie no, co za debil, widzowie. Dobra, widzowie, i mamy, uwaga, i odbieramy sobie tutaj. I dostaliśmy, proszę państwa, dostaliśmy. I jak wygląda ten pet? Jak wygląda ten pet? Może sobie zdejmiemy tego. I uwaga, no fajnie wygląda, fajnie, fajnie. Uwaga, teraz tutaj możemy sobie pozbierać teraz te pieniążki, czyli candies. Możemy je sobie sprzedać i dostajemy tą walutę i za tą walutę możemy sobie kupować tutaj Halloween Candies i tak dalej, i tak dalej. Możemy sobie kupić też +1 pet equip, ale myślę, że to na razie nie dla nas. Idziemy sobie kupić po prostu jajko, więc sobie kupmy po prostu powiedzmy jeszcze 3 jajka. Uwaga, uwaga i uwaga, ciach. I my lecimy zbierać na następne jajko. Może tutaj jakiś shiny już będziemy mogli porobić, proszę państwa. I craft all, powiedzmy. Craft all sobie kliknijmy. I czy, uwaga, coś nam się zmieni? Chyba tak, bo nie mamy jednego peta. To będzie chyba gdzieś na dole. Tak. Ale to nic nie dało chyba. Nie wiem. Nie rozumiem tego, ale okok. Dobra, zbieramy. Mniejsza, nie? Dobra, tutaj mamy razy. Dobra. Dobra, widzowie, lecimy z tym. Potężne. Aha, nie stać nas. No tak, no tak. Dobra, kupmy sobie to. Kupmy sobie na razie to, zainwestujmy. Teraz raczej nas tutaj będzie na więcej stać. I w ogóle też jest Season Pass, Halloween, przepraszam, Halloween Pass. I możecie sobie tutaj odblokować różne fajne nagrody. I no, wiecie, no, tak, bydlak, jak to oglądasz, to możesz dać okok. Dobra, więc wracając. I robicie sobie tutaj questy, że na przykład ja mam questa, że muszę zebrać sobie cukierki, żeby odblokować tier drugi, czyli to. Więc muszę sobie pozbierać cukierki, ale to jest mega przyjemne akurat. I czy rebirthy na to działają? Proszę, żeby tak. Ale raczej nie, raczej nie. Nie no, widzowie, byłoby zbyt pięknie, ale niestety nie. I teraz, proszę państwa, no lecimy i sellnijmy sobie to. I kupmy sobie to. Okej, możemy sobie to. A to możemy sobie więcej kupić. To na razie nie. Chyba na razie podziękuję.
I ten, okej. Lecimy, uwaga, uwaga. Zbieramy. I dobra, w sumie widzowie, czekajcie, co jeszcze zostało dodane? Co jeszcze zostało dodane, czego jeszcze wam nie pokazałem, drodzy widzowie, więc tak. Pokazałem trzy nowe, a tak. Jeszcze wam pokażę jedno jajko. Jeden nowy kod, pewnie Halloween jak nic. Halloween pewnie. O, widzicie widzowie i co mi to dało? Może jakiegoś boosta? Albo peta? Ale no nie wiem widzowie, co mi to dało szczerze. Chyba, że mi dało cukierki. No nieważne, ale jest jeszcze takie jedno jajko, którego wam nie pokazałem. Jest ono tutaj. Kosztuje 230 robux. No nie stać mnie. Ale może kupimy na 30 lajków. Więc w sumie widzowie, to będzie tyle z tego odcinka. Więc jeżeli wam się spodobało, zostawcie subika, lajka, no i trzymajcie się, no i cześć.